Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz wykonać przejście, które wykorzystuje wirtualną kamerę w programie After Effects. Także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Na początek musicie sobie przygotować kompozycję z trzema ujęciami, wobec których będziemy robić nasze przejście. Najważniejsze jest to, aby właśnie cięcie było mniej więcej wyjątkowo na bit, gdyż te przejście mimo wszystko właśnie wymaga akcentu, jeśli nie przez jakiś efekt w obrazie, to właśnie na bit. No i tutaj właśnie mam przygotowane cięcia na bit, na audio. Jeśli nie widzicie waveform, w audio rozwijacie audio i następnie waveform, no i możecie sobie jakby to śmiało dodawać właśnie cięcia w elemencie, które nas interesują. Więc teraz te wszystkie ścieżki musicie zrobić sobie na początek jeszcze 3D, czyli wystarczy, że tutaj klikamy sobie 3D, no i nasze jakby ścieżki są już jakby umiejscowione w wirtualnej przestrzeni 3D. Teraz musimy sobie stworzyć nową kamerę, więc stworzymy sobie nową kamerę, możemy nazwać main camera, kamera. Jakby dajemy sobie preset ogniskową 50 mm, klikamy OK. I teraz tak stworzyliśmy kamerę, klikamy na kamerę, wybieramy sobie znowu kamera i tworzymy sobie orbit null. Dzięki temu nasze teraz jakby ujęcia mogą być poruszane wraz z tym nulem, bo on jakby steruje naszą kamerę. I właśnie to chcemy mniej więcej uzyskać. No ale jak widzimy, na razie pojawiają nam się jakieś czarne, jakby brakuje nam obrazu i pojawia nam się czarna przestrzeń w tym, co widzimy, ale tym zajmiemy się zaraz. Na razie zróbmy sobie podstawową animację, czyli klikamy sobie P na Position, wybieramy sobie Separate Dimension i mniej więcej na każdym środku naszego ujęcia klikamy sobie nasze tutaj zegarki i także w Rotation wybieramy sobie Z Rotation i klikamy sobie OK. Teraz idziemy sobie na początek i wybieramy sobie na przykład -7, trochę to albo oddalam, delikatnie oddalam, no i trochę przesuwam, załóżmy, do góry. Dzięki temu to idzie teraz w tą stronę, czyli jakby obracam nasze ujęcie w taką stronę. Idziemy teraz na plusy i teraz na środku tego ujęcia idę znowu na plusy, tylko teraz do plusy tworzę jakby taką łódkę naszego przejścia, czyli tworzę jakby coś takiego, przybliżam te ujęcie, przenoszę je teraz delikatnie może do góry i w X-ach trochę na prawo. Chodzi o to też, abyśmy nie mieli dużo tych czarnych obszarów, zwłaszcza w momencie, gdzie jest twarz, skóra czy taki element. Ja to robię na przykładzie, który trwa trochę, bo trwa ponad 5 sekund, ale jeśli robicie to na twarzy i tu musi być twarz, ale przejście jest szybkie, bo moje trwa tu z 2 sekundy, więc jeśli u Was jest przejście szybkie, to tej twarzy spokojnie możecie dać właśnie je na cięciu, bo nie będzie za bardzo widoczne jej jakby zniekształcenie. No i teraz zróbmy sobie na kolejnym jakieś przejście, zróbmy sobie z powrotem coś takiego, zróbmy sobie większy zoom, zróbmy sobie pójście w prawą stronę i pójście teraz nie w górę, tylko zróbmy sobie pójście na dół, tak tematycznie z tym statkiem, załóżmy coś takiego. No i okej, mamy jakby już tutaj nasz ruch kamery przygotowany mniej więcej, no ale teraz co najważniejsze, widzimy jakby czarne obszary w naszym ujęciu. Musimy się tego pozbyć i pozbywamy się tym za pomocą efektu, który nazywa się Motion Tile. Teraz kiedy go przerzucimy na pierwsze ujęcie, drugie ujęcie, drugie ujęcie i na nasze trzecie ujęcie, to teraz możemy sobie wybrać output height na przykład 250 i width 250. Teraz zostały jakby to uzupełnione. Klikamy sobie mirror i jakby jest odbicie lustrzane i przy szybkich ruchach jakby jakichś takich odbić nie będzie za bardzo widać. Dajemy sobie kolejne ujęcie i znowu 250, 250, mirror edge i przy wodzie w ogóle już nic nie będzie widać, nawet przy jak mamy większy brak. No i dajemy sobie kolejne ujęcie i znowu mirror, mirror i tu u góry był brak, którego już nie ma. Klikamy sobie mirror i jakby nasze klipy zostały już uzupełnione i nie mamy właśnie czarnych obszarów w naszym ujęciu. Teraz musimy sobie go zanimować. Ja tu stworzę sobie jeszcze X, aby był w tym samym miejscu, może trochę na lewo. Dzięki temu to idzie teraz tak. Patrzymy mniej więcej, jak ten ruch nam się prezentuje. W taki sposób obraca nam się zbliżając. Poczekajcie, teraz nam się obraca zbliżając i potem nam mocno wraca z prawą stronę. I idzie tak, ok. Dobra, załóżmy, że mniej więcej jest ok, więc klikam sobie F9 w takim wypadku i teraz odpalam sobie Graph Editor. Ważne jest to, aby to był Speed Graph, a nie Value Graph w tym wypadku. Teraz jak widzicie, nam powstały takie ładne jakby łódki i polega to teraz na tym, że musicie znaleźć sobie mniej więcej rejon, gdzie jest przejście.
Tu jest nasze przejście. Teraz łapiemy punkt, który mamy z tej strony i przeciągamy go w lewo, tak aby właśnie to przejście było tu łagodne. I tak samo robimy to w drugim, aby z tej krawędzi też było przejście łagodne, ale co jest najważniejsze, aby ten główny pik, czyli jakby najszybsze przejście, aby było tutaj na środku w momencie cięcia. Więc poprawiamy to jeszcze, zwiększamy moc w tą stronę, no i łapiemy ten punkt i zwiększamy moc w tą stronę. Z kolejnymi ujęciami robimy tak samo, czyli szukamy kolejnego przejścia, gdzie mamy. Tu mamy już nowe ujęcie, tu mamy poprzednie, poprzednie i mamy nasze cięcie. Łapiemy znowu klatki kluczowe, idziemy, nie idziemy w dół, tylko w lewo, musicie uważać, aby nie pójść w dół. Idziemy tutaj, teraz łapię ten punkt i przenoszę go w tą stronę. O, teraz za mocno jest tutaj, więc <laughs> biorę to całe i przenoszę tutaj. Biorę teraz to całe i przenoszę tutaj, to całe znowu i tutaj. Dzięki temu jakby tworzymy tak, że tu nam jest łagodne, a potem przyspiesza i na naszym przejściu jest pik i robi nam się chaos. Ja na razie motion blur wyłączę z naszego ujęcia, by nam nie jakby wygładzało tego, co widzimy. Wy motion blur nie mieliście pewnie, ale załóżmy, że mamy. No i teraz mamy ujęcie, które się rozpoczyna i ja chcę znowu, aby ono się rozpoczynało tak, aby na początku było jakby szybko na wejściu, a potem nam maleje i przygotowuje nas do skoku, który mamy tutaj. Mamy ten skok właśnie w tym momencie. Teraz nam to się kończy i mamy skok drugiego ujęcia, w które wchodzimy teraz i mamy te ujęcie na naszym finalnym. Możemy to potem dalej oczywiście ciągnąć. Więc ok, mamy już animację przygotowaną. Dajemy sobie motion blur na co to chyba motion blur na to, dzięki temu teraz w momencie przejść, jak zobaczymy sobie na cięciach, mamy rozmycie, dzięki temu jakby te przejście jest jeszcze bardziej łagodnie wygląda. No i teraz tutaj też, gdzie mieliśmy na krawędziach jakieś łączenia czy czarne elementy, to teraz już w ogóle to nie jest za bardzo zauważalne. Więc teraz, kiedy już to mamy, tworzymy sobie nowy solid czarny i dajemy sobie bars. Jakby tutaj w tym efekcie bardzo dobrze jest mieć tak zwane czarne ramki. Oczywiście możecie wykorzystać ujęcie 4K, dzięki temu będziecie mieli jakby mniej tych krawędzi, ale jeśli byście mieli ujęcie, gdzie dużo jest tej czarnej przestrzeni, to czasami jakby te czarne ramki pomagają przykryć jakiś tam rejon, którego brakuje, więc 80 na height na 0 i mamy jakby już przykrycie mniej więcej naszych naszych błędów, które były na krawędziach. Mamy już ładny ruch. No i teraz tworzymy sobie jeszcze nowy adjustment. No i teraz stworzyliśmy sobie nowy adjustment i możemy sobie wybrać na przykład efekt Curves, Levels i zrobić sobie jakby color grading już naszego całego ujęcia, poprawić sobie jasność i kontrast, aby nam lepiej wyglądało, bardziej wakacyjnie i nasze jakby przejście wykorzystujące kamerę już jest gotowe. Jeśli wasze ujęcie przy tym przejściu jakoś gorzej wygląda, czy coś jest nie tak, to jest naprawdę, po prostu trzeba manipulować tymi punktami, trzeba wybrać jakiś dobry ruch, aby on nie był jakiś szarpany, aby nie był za mocny, po prostu ten ruch musi być idealny i na to jakby nie ma recepty, po prostu musicie wyczuć, który ruch z jaką mocą będzie pasował do waszego ujęcia, no bo na to nie ma recepty. Sam przy tym podglądzie, który widzieliście na początku, zmieniałem trochę nule, aby właśnie wyglądało to jak najlepiej w tamtym przypadku. No i to było na tyle. Właśnie w taki sposób możecie wykonać te przejście. Co jest ważne, że te przejście właśnie było wykorzystywane dość często w AMV tak zwanych, jak wiele przejść, które teraz robi się właśnie popularne, czy już jest popularne od kilku lat, więc czemu nie? Może i te przejście okaże się, że nada się do właśnie jakichś filmów wakacyjnych czy relacji z waszego tutejszego? Nie, tegorocznego urlopu. Także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!